God lille detalje af Polak. Havde faktisk fortjent en bedre skæbne.
Dobry wieczór, witam wszystkich fanów piłki ręcznej. Jest poniedziałek, godzina dwudziesta. Andrzej Miszczyński. Time out. Zaczynamy. Ostatnie w tym roku wydanie, wydanie świąteczne. Długo zastanawiałem się, jak zacząć to podsumowanie rundy jesiennej, która właśnie się zakończyła. W zasadzie wszystkie kluby doświadczyły uszczerbku na skutek pandemii COVID dziewiętnaście. U jednych ten uszczerbek był większy, u innych mniejszy, ale wszyscy trenerzy, jak jeden mąż, usprawiedliwiali swoje niepowodzenia wpływem wirusa bądź to na funkcjonowanie ich zespołów, bądź na funkcjonowanie całej ligi. Trudno się z tym nie zgodzić, ale przypomniała mi się moja nocna rozmowa z trenerem Kowalczykiem, Bogdanem Kowalczykiem, którą odbyłem w Warszawie w środku nocy przed Teatrem Wielkim, kiedy czekaliśmy na taksówkę po gali stulecia Związku Piłki Ręcznej w Polsce. Poruszaliśmy wtedy wiele tematów związanych z piłką ręczną oczywiście i w pewnej chwili trener Bogdan Kowalczyk zadał mi pytanie, czy wiesz, jakimi zawodnikami trener może zdobyć tytuły, kluby, osiągać swoje cele?
Pomyślałem chwilę, no i odpowiedziałem, że no, muszą spełniać kilka warunków. No, muszą to być zawodnicy doświadczeni, kreatywni, kompletni. Zacząłem szukać jeszcze jakichś kolejnych, kolejnych cech, jakimi ci zawodnicy powinni się wykazywać. I wtedy trener Kowalczyk pokręcił głową, przerwał mi i mówi: nie, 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 jesteś całkowicie w błędzie. Cele, jakie trener czy klub sobie zakłada, może osiągnąć tylko zawodnikami zdrowymi. I trener Kowalczyk mówi: możesz mieć super gwiazdy, możesz mieć bardzo doświadczonych, kompletnych, kreatywnych zawodników, tylko jeśli oni będą kontuzjowani, to nie ma z nich żadnego pożytku i on, oni tak naprawdę w niczym nie pomogą. I dodał, drużynę musisz budować w ten sposób, że musisz założyć, że na ten najważniejszy mecz sezonu ci najlepsi gracze będą kontuzjowani. I wtedy ci, którzy pozostali, jeśli oni będą w stanie udźwignąć ciężar tego meczu, to wtedy możesz realnie myśleć o sukcesach z tak zbudowaną drużyną. Kontuzje w piłce ręcznej są tak oczywistym i nieprzewidywalnym, że nie można ich ignorować w planowaniu celów dla zespołu czy w budowaniu konstelacji zespołu. Taka jest brutalna prawda. Skoro COVID zaatakował wszystkie kluby i tak naprawdę z tego powodu w zasadzie żaden klub nie był jakoś uprzywilejowany, to w tym swoim podsumowaniu COVID potraktuję jako e, wspólny mianownik dla e, wszystkich klubów Superligi. Runda jesienna e, sezonu dwadzieścia dwadzieścia jeden kalendarzowo dobiegła już końca, e, jednak pod względem rozegranych spotkań została zrealizowana w osiemdziesięciu sześciu procentach. Myślę, że jest to powód do złożenia gratulacji Superligi, bo jeśli przypominam sobie e, e, moje odczucia gdzieś tak na wysokości października, to zakładałem, że jeśli uda się rozegrać połowę meczów, to będzie sukces, a też nie wolno zapominać, że, że gdzieś tam wisiała nad Superligą również groźba w pewnym momencie zawieszenia rozgrywek, bo praktycznie nie było, nie było komu grać. Czym charakteryzowały się najlepsze mecze Superligi? A było ich wiele. To były te, które kończyły się w zasadzie w ostatnich sekundach, w ostatnich minutach rozstrzygał się ostateczny wynik meczu. No, tych meczów było naprawdę, naprawdę wiele, bo To był mecz Opola z Tarnowem, to był mecz Kalisza ze Szczecinem, to był mecz Gdańska z Mielcem, Zabrza z Kaliszem, Szczecina z Płockiem, Kwidzyna z Głogowem, czy Puław z Piotrkowem i, i Górnika z Piotrkowem. Naprawdę w każdej rundzie takich meczy, które elektryzowały i które trzymały w napięciu do, do ostatniej sekundy, było, było zawsze kilka i pod tym względem pod, ta runda jesienna była naprawdę wyjątkowa. W tych meczach dominowała szybkość działania i dynamika gry. Błyskawicznie były inicjowane przez bramkarzy szybkie ataki przy w zasadzie każdej nadarzającej się okazji. Były kontrataki po przejęciu piłki przez obrońców. Regularnie stosowane szybkie wznowienia po utraconej bramce, ten tak zwany szybki środek. To wszystko spowodowało, że pomimo pandemii to chyba były jedne z najszybszych rozgrywek w Superligi, przynajmniej w tej, w tej pierwszej, pierwszej części. Innym czynnikiem, który miał ogromne znaczenie w przebiegu gry i niejednokrotnie decydował o ostatecznych wynikach meczów, była dobra gra bramkarzy. W zasadzie chyba każdy zespół Superligi dysponuje dobrym bramkarzem, który w jakimś tam meczu o, przesądził o, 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 o zwycięstwie. Do niedawna mówiło się, że czterdziestoprocentowa skuteczność bramkarza jest jakimś wybitnym osiągnięciem. W tej rundzie skuteczność oscylująca wokół czterdziestu procent stała się normą, a w wielu meczach bramkarze osiągali znacznie wyższy procent skuteczności. Tu za przykład mogą posłużyć mecze Piotrkowa ze Szczecinem, gdzie bramkarz Piotrkowa Kot zagrał z pięćdziesięciotrzyprocentową skutecznością, czy meczu Kwidzyna z Kaliszem, gdzie Bartek Dudek tak naprawdę przesądził o zwycięstwie Kwidzyna, broniąc ze skutecznością czterdziestu ośmiu procent. Nie wolno zapominać o fantastycznych wejściach Zembrzyckiego, który zwykle rozpoczyna swoją grę wychodząc z ławki, zmieniając Bogdanowa, a kiedy już wchodzi, to w krótkim okresie czasu jest w stanie zamurować bramkę i, i grać na skuteczności zbliżonej do pięćdziesięciu, pięćdziesięciu procent.
W organizacji ataku pozycyjnego w tej rundzie mm, trudno zauważyć jakieś nowe, rewolucyjne rozwiązania. W zasadzie wszystkie drużyny Superligi opierają swój atak pozycyjny na standardach europejskich w tej materii. Co to są za standardy? No, przede wszystkim wbieg skrzydłowego po stronie kołowego ustawionego szeroko między pierwszym a drugim obrońcą. To wyprowadzenie obrotowego przez środkowego rozgrywającego, który przesuwa się na pozycję bocznego rozgrywającego i ponownie zaczyna nabiegać do środka boiska. Czy wreszcie zmiana rozgrywających od piłki, czyli to klasyczne jugo i różne, różne warianty kontynuowania i zakończenia tej akcji. W zasadzie jugo jest jakimś takim tym, tym movementem, który wprowadza drużynę w ruch i w zależności od, od ustawienia obrońców są różne warianty, czy dogranie do koła, czy rzut, czy, czy do skrzydłowego. Jugo, Jugo daje wiele, wiele możliwości zakończenia akcji. To wszystko drużyny w Superlidze grają, także na pewno nie możemy powiedzieć, że, że pod tym względem Superliga jest zaściankowa. Nie, naprawdę e, analizując mecze Superligi e, można znaleźć całą masę e, zagrań, które, e, które są obecne na, na wszystkich halach mm, europejskich. Jak to się dzieje, że w zasadzie wszystkie drużyny, można powiedzieć, grają to samo, a jednak jedne wygrywają, a, a drugie przegrywają? Różnice decydujące o skuteczności podejmowanych akcji polegają przede wszystkim na poziomie szybkości i precyzji działania. Można robić to samo, ale drużyny, które robiły to szybciej i dokładniej, były bardziej skuteczne, natomiast te, które robiły to samo, ale wolno i, i z mniejszą precyzją, no, nie mogły się poszczycić takim samym efektem. Decydujące znaczenie w ataku pozycyjnym ma również ta umiejętność graczy inicjujących atak zawodnika z piłką, żeby wiązać właściwych obrońców. Brak tej umiejętności jest szczególnie widać w sytuacjach, kiedy drużyny grają w przewadze jednego bądź dwóch zawodników. I wiele drużyn, pomimo tego, że mają przewa- że ma przewagę liczebną, nie jest w stanie tego atutu zamienić na bramkę. I ten główny błąd polega, że ten pierwszy atak inicjujący zawodnika z piłką nie wiąże właściwych obrońców albo nie wiąże obrońców w ogóle. I w związku z tym jakby Ta przewaga liczebna nie ma żadnego znaczenia. To, to jest częsty, częsty przypadek, kiedy mogliśmy widzieć, że, że drużyny, niektóre drużyny męczą się bądź grają tak, jakby były ukarane tym, że, że grają w przewadze. W zasadzie w każdej drużynie Superligi można zobaczyć graczy, którzy w trudnych momentach potrafią wziąć ciężar gry na siebie i swoimi indywidualnymi akcjami stworzyć sytuację rzutową samemu sobie bądź partnerom z drużyny. No, w zasadzie takimi zawodnikami są Karacic, Jurecki, Mindegija, Gogola, Zarzycki, Krupa, Iwanowicz, Jędraszczyk, Tilte, Przytuła. W zasadzie w każdym zespole taki zawodnik jest. Pytaniem pozostaje, czy ta umiejętność jego gra, gry jeden na jeden jest rzeczywiście w optymalnym, na optymalnym poziomie wykorzystywana. Tylko trzynaście z dziewięćdziesięciu jeden zaplanowanych meczów zostało przełożonych na przyszły rok. Jest projekt, żeby rozegrać te wszystkie zaległe mecze w lutym przed rozpoczęciem rundy wiosennej. Jeśli ten projekt wejdzie w życie, to będziemy mieli bardzo, ale to bardzo mocne wejście w drugą rundę, w drugą część sezonu. Największe zaległości mają zespoły z Płocka i Puław i wyniki ich meczów przed startem rundy jesiennej no, mogą już bardzo poważnie wpłynąć na e, ostateczną medal- klasyfikację medalową. Płock dwa razy zagra na wyjeździe w Opolu i Kaliszu oraz w domu podejmie Kwidzyn i Puławy, natomiast Puławy zagrają trzy razy na wyjeździe w Głogowie, Gdańsku i Płocku, a u siebie w domu podejmą Opole, e, Kielce. Zatem w Zatem już w lutym czekają nas dwa hity, Płock Puławy i Puławy Kielce. Jednak to, co wydarzy się w lutym, skomentuję już w przyszłym roku. Życzę Państwu przede wszystkim zdrowych świąt i wielu burzliwych rozmów o handbalu w czasie świątecznego biesiadowania w rodzinnym gronie. Zdrowych i wesołych świąt. Dobranoc Państwu.